Cały on! Kasiu, zaczniemy od twojej opinii, bardzo proszę.
No, taka moc bije z tego zdjęcia i z tej okładki, że pozostawiam to bez komentarza. Te brawa były komentarzem. Super.
Dziękuję, pani Kasiu.
Marcin?
No, taki smoczkousty Belmondo. Bardzo mi się to podoba. Lata 60. jest mocne spojrzenie. Poza tym jesteś dużo bardziej ostry niż na co dzień. Taki wręcz groźny. Super.
Dziękuję.
Smoczkousty Belmondo to może być wieczór cytatów, które przejdą do historii, ale na razie punkty. Kasiu, ile punktów za okładkę Staszka?
Przepiękna okładka, mocna trójka.
Dziękuję. Dawidzie?
Staszku, no ja bym się w życiu nie spodziewał, że ty zrobisz takie zdjęcie. No brawo. Zaskoczyłeś mnie dzisiaj. 2 punkty.
Ode mnie super 3 punkty.
I jeszcze Marcin.
Trójka.
To mamy konkret.